Odcinek 7. Policjant. Chronić i służyć, czy egzekwować i karać? Moralny ciężar bycia narzędziem władzy. Policjancie. Nie będę miękki, bo nie ma już miejsca na eufemizmy ani na grzeczne zwroty. Twoja praca ma kształt, dźwięk i konsekwencje. To nie jest abstrakcja. To ludzie, których dotykasz, domy, które otwierasz w środku nocy, dzieci, które płaczą, kiedy kogokolwiek w mundurze widzą jako zapowiedź kłopotów. Stoisz tam z mundurem, z odznaką, z pałką i z kajdankami. Masz władzę, której inni nie mają, a władza bez etyki jest trucizną. I trzeba o tym mówić wprost. Albo będziesz służył ludziom, albo będziesz egzekutorem cudzych rozkazów. Nie ma miejsca na dwuznaczność. Slogan „chronić i służyć” brzmi jak program i jak obietnica. Ale jak często przekuwa się w rzeczywistość? Jak często ta obietnica nie zamienia się w mechaniczne wykonywanie rozkazów, w haracz mandatem, w deptanie godności, by ktoś wysoko kazał przytrzeć? Gdy wystawiasz mandat staruszce, która miała fatalny dzień i zaparkowała źle, czy czujesz, że chronisz kogokolwiek? Kiedy siłą usuwasz kogoś z ulicy, bo w cudzysłowie zakłóca porządek, czy czujesz, że służysz? Ludzie gromadzą się na demonstracjach, bo nie mają innego języka, bo polityka ich zawiodła, bo urzędy im odmówiły, bo życie stało się drogie. Kiedy mówisz w cudzysłowie interweniujemy dla bezpieczeństwa, czy naprawdę wiesz, co kryje się pod twoim rozkazem? Czy jesteś pewien, że stosowanie przemocy wobec tych, którzy krzyczą o sprawiedliwość, jest etyczne? Praca policjanta składa się z małych gestów, które łączą się w wielką siłę. To nie tylko wielkie aresztowania transmisyjne. To lista drobnych decyzji, które sprawy zanotować, które zignorować, kiedy przyklęknąć, a kiedy krzyknąć. To w twoich rękach często jest los człowieka. Jedna kartoteka, jedno zatrzymanie, jedno przeszukanie i czyjeś życie zmienia się bezpowrotnie. I tutaj pojawia się pytanie fundamentalne. Czy przyjmujesz tę siłę, by budować wspólnotę, czy by utrzymywać status quo, które często krzywdzi najbiedniejszych?
Nie chcę tu śpiewać banalnych haseł, chcę mówić o odpowiedzialności. Kiedy wchodzisz do mieszkania, by siłą wyciągnąć osobę, bo urzędowa decyzja mówi, że tak ma być, to ty decydujesz o tym, w jaki sposób ta decyzja zostanie zrealizowana. Czy musisz stosować przemoc? Czy może spokojnie wyjaśnienie wystarczyłoby? Czy naprawdę twoim obowiązkiem jest upokarzanie? Czy może ochrona godności tej osoby? Procedura może kazać, ale prawo naturalne podpowiada: nie zadawaj niepotrzebnej krzywdy. To jest różnica między funkcjonariuszem a katem. Widzę wielu policjantów, którzy usprawiedliwiają swoje postępowanie schematem: ja tylko wykonuję rozkazy. Takie zdanie brzmi jak ochronne zaklęcie. W historii wiele zbrodni zaczynało się od podobnej wymówki. Rozproszenie odpowiedzialności nie rozwiązuje problemu moralnego. Jeśli w twojej interwencji ginie godność albo życie drugiego człowieka, to odpowiedzialność spada również na ciebie. To ty przyciskałeś kajdanki, to ty pisałeś raport, to ty wykonywałeś ruchy, które miały konsekwencje. Nie ma tu magicznych wyłączeń sumienia. Są momenty, kiedy działasz słusznie, gdy gonisz przestępcę, kiedy ratujesz ofiarę przemocy, kiedy znajdujesz i oddajesz dziecko rodzinie. Wtedy twój mundur ma sens. Ale problem pojawia się, gdy twoja siła wykorzystywana jest nie do obrony, lecz do represji. Kiedy policja staje się narzędziem politycznego tłumienia. Wtedy tracicie sens. Przykładów nie trzeba daleko szukać. Rozbijanie pokojowych wieców, blokad, stosowanie nadmiernej siły wobec ludzi, którzy wychodzą walczyć o godność. To nie jest ochrona. To maszynka karna. Jeśli bierzesz w tym udział, pamiętaj, że twoje czyny będą pamiętane dłużej niż słowa przełożonych. Myślisz, że twoje decyzje są bez znaczenia w wielkim planie? To błąd. Właśnie te codzienne decyzje kształtują relacje między społecznością a władzą. Jeśli dana grupa policjantów reaguje brutalnie na każdą formę niezadowolenia, to ludzie przestają ufać instytucjom. Zamiast czuć się bezpieczni, czują się gnębieni. Zaufanie rozpada się, a jego odbudowanie zajmuje dekady. Twoja pałka może złamać kość, może też złamać zaufanie, którego naprawa wymaga znacznie więcej niż jedne przeprosiny.
Nie pozwalaj, żeby twój zawodowy strach stał się usprawiedliwieniem. Bo strach jest naturalny, boisz się konsekwencji odmowy, boisz się wyrzutu, boisz się ostracyzmu. Ale mądrość moralna polega na tym, że mimo lęku potrafisz wybrać. Kiedy masz rozkaz, który ewidentnie niszczy niewinnych, masz obowiązek zatrzymać się i zastanowić. Istnieją procedury odwoławcze, istnieją sposoby dokumentowania nadużyć. Możesz je wykorzystać. Nie mówię tu o romantycznej rewolcie, mówię o odpowiedzialnej, przemyślanej odmowie. Pikantne rulki, zasłanianie się „to nie moja wina” to ścieżka prowadząca do komitywy z gwałtem systemu. Jest także kwestia języka i dehumanizacji. W szkoleniu uczą cię szybkiego myślenia. Podejrzany, element, zagrożenie. Ten język ma swoją rolę w pracy, ale poza nią staje się trucizną. Kiedy mówisz o ludziach wyłącznie w kategoriach przestępców, tracisz zdolność widzenia człowieka. To usprawiedliwia brutalność. Człowiek ma imię. Miał życie, zanim scenariusz policji go wyrwał. Pamiętaj o twarzach, przypomnij je sobie, gdy ktoś kazał ci zrobić coś, co nie ma nic wspólnego z obroną. Kolejny punkt. Mandaty. To narzędzie, które ma utrzymywać porządek, ale często staje się narzędziem redystrybucji kary, która uderza w najsłabszych. Kiedy wrzucasz mandat na konto osoby ledwie wiążącej koniec z końcem, budujesz system, który rozwiązuje problemy ekonomiczne przez karanie, a nie pomocą. Prawo naturalne mówi: miej miłosierdzie i proporcje. Prawo stanowione bywa bezlitosne. Nie musisz stać się jego bezmyślnym egzekutorem. Warto też spojrzeć na warsztat i kulturę oddziału. Czy w twojej jednostce istnieje przestrzeń na dyskusję o etyce? Czy ludzie, którzy wyrażają wątpliwości, są wysłuchiwani czy tłamszeni? Kultura milczenia jest bardzo niebezpieczna. Jeśli młody funkcjonariusz widzi, że odmawianie udziału w akcji jest karane, nauczy się, że lojalność wobec kolegów jest ważniejsza niż prawo. To tworzy milczące zgromadzenia, w których nikt nie mówi głośno, że coś jest złe. Zmieniaj to od wewnątrz. Prowadź rozmowy, dokumentuj nadużycia, buduj solidarność wokół standardów etycznych, a nie presji rozkazodawcy.
Masz też praktyczne możliwości działania, które nie wymagają heroizmu na pokaz. Na przykład szczegółowo dokumentuj wszystkie wątpliwe rozkazy. Zgłaszaj nadużycia kanałami, które istnieją. Fotografuj, zbieraj dowody, rób notatki z datami i czasami. W razie potrzeby zgłaszaj to na zewnątrz, do Rzecznika Praw Obywatelskich, organizacji niezależnych. To może nie uratuje świata natychmiast, ale tworzy ścieżki odpowiedzialności. Wiele historii pokazuje, że to właśnie dokumentacja i odwaga jednostek wewnątrz systemu doprowadziły do pociągnięcia do odpowiedzialności skorumpowanych dowódców. Nie twierdzę, że to jest łatwe. Istnieją realne represje. Ludzie tracą pracę, są izolowani, nękani. Ale warto zapytać, czy bezpieczniej jest mieć płatną posadę, czy trwać jako człowiek bez sumienia? To nie retoryka, to pytanie, które trzeba sobie zadać w twarz, zanim wykonasz następny rozkaz. Twoje życie będzie miało inną wartość, jeśli będziesz mógł spojrzeć w lustro i wiedzieć, że nie wyrządziłeś zbędnej krzywdy. I to jest coś, czego pieniądze i ordery nie kupią. Jest jeszcze aspekt terapeutyczny. Pamiętaj, że wykonywanie niesprawiedliwych rozkazów niszczy nie tylko tych, którym je wykonujesz, ale także ciebie. Wielu byłych funkcjonariuszy mówi o tym, jak traumatyczne są wspomnienia z akcji, których efekty długo dręczą sumienie. Nie daj się oszukać. Zadawanie papierowego prawa w sposób, który rani, odbije się na tobie. Lepiej podjąć trud teraz, niż nosić ciężar latami. Wreszcie, działaj lokalnie, ale myśl globalnie. Możesz wpływać na otoczenie. Jeśli w twojej służbie zaczną się pojawiać sygnały odpowiedzialności, jeśli kilka osób zacznie odmawiać udziału w bezsensownych akcjach i będą potrafiły te decyzje obronić dokumentacją i argumentem, to zaczyna się zmiana. Nie potrzebujesz rewolucji. Potrzeba kropli, które powoli wypełnią naczynie. Odpowiedzialność jest wirusem, ale takim, który leczy. Nie chcę, żebyś odebrał moją mowę jako oskarżenie bez drogi wyjścia. To apel do twojej wolności moralnej. Możesz być częścią problemu albo częścią rozwiązania. Możesz być tym, kto egzekwuje i kara, albo tym, kto chroni i służy naprawdę. Wybór jest codzienny. Nie marnuj go na powtarzanie rozkazów bez refleksji. Twoja rola może być wielka, bo policjant, który rozumie granice władzy, potrafi ocalić nie tylko jednostkę, ale i życie przyzwoitości w społeczeństwie.
Jeśli chcesz zacząć od konkretu, dziś, jutro, na następnym patrolu, staraj się traktować ludzi jak ludzi. Sprawdź, czy interwencja jest konieczna. Zadawaj pytania, notuj, szukaj świadków. Jeśli rozkaz wydaje się polityczny lub nadużywający władzy, zapytaj o podstawę prawną i moralną. Jeśli nie ma takiej podstawy, odmów wykonania. To nie jest wezwanie do anarchii, tak zwanej, rozumianej jako chaos. To wezwanie do przywrócenia sensu służbie, do zabrania etycznej mapy z rąk tych, którzy potrafią jej użyć, by krzywdzić. Na koniec powiem jeszcze jedno. Twoja odznaka może być narzędziem ochrony, ale może stać się znakiem przemocy. Którym znakiem chcesz być? To nie jest quiz. To decyzja, która waży każdego dnia. Jeśli w twojej głowie chce się pojawić argument o lojalności wobec przełożonych, odpowiedz sobie jednym prostym pytaniem. Czy lojalność wobec ludzi, których chronisz, nie jest większa niż lojalność wobec hierarchii? Jeśli tak, to wiesz, co robić. Jeśli nie, też wiesz. Ale pamiętaj, historia zapamięta decyzję, a nie wymówki.